Najgorsze domy opanowane przez robactwo. 5. Właściciel pewnej posesji odkrył pod dachem dziesiątki tysięcy kosarzy. Gęsto stłoczone tworzyły coś w rodzaju ruchomej narośli. Choć wyglądało to jak koszmar arachnofoba, te pajęczaki są zupełnie nieszkodliwe dla ludzi. 4. Podczas podróży po Meksyku pewien turysta nagrał, jak dom, który wynajmował, został opanowany przez tysiące mrówek. Owady wspinały się po elewacji, tworząc widowiskowy, ale przerażający żywy wodospad. 3. Zawodowy pogromca szkodników z Luizjany został wezwany do pozbycia się gniazda os ze starej szopy. Było to największe wyzwanie w jego karierze, ponieważ cała szopa stała się jednym wielkim gniazdem dla agresywnych os z rodzaju Vespula. 2. W stanie Michigan kierująca samochodem Katie Williams zauważyła dom, który wyglądał, jakby nawiedziła go biblijna plaga szarańczy. Owady pokrywały ściany, drzwi, domofon, a nawet ulice, gdzie chrupały pod kołami samochodu. Można sobie tylko wyobrazić, co czuli mieszkańcy tego miejsca. 1. Jeśli jeden komar potrafi zepsuć noc, to ten Nowojorczyk z pewnością nie zmrużył oka. Odkrył bowiem, że jego dom został opanowany przez dziesiątki tysięcy komarów. Wystarczy trochę stojącej wody i sprzyjająca pogoda, by wszystkie wylęgły się jednocześnie, tworząc taki właśnie koszmar.